Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
W jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy!
Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Po tej stronie mikrofonu Szymon Szymas-Cieśliński. Cześć. I dzisiaj zgodnie z obietnicą daną wam jakiś czas temu, już nawet nie wiem sam kiedy dokładnie, chciałbym powrócić do serialu Tidelands i omówić dla was cały pierwszy sezon. Ostatnio omówiłem dla was bodajże dwa pierwsze epizody w ramach serii Pierwsze Wrażenia. Teraz nadrobiłem całość. Właściwie już jakiś czas temu, tylko coś się nie mogłem zebrać do tego nagrania i dzisiaj tak stwierdziłem, kurczę, lecimy tak trochę na spontanie, może bez jakiegoś większego przygotowania, researchu, ale no powoli, <laughs> wiecie, oglądam kolejne rzeczy, już mi się wszystko miesza, mam za dużo takich rozdziabanych podcastów i chcę troszkę nadrobić zaległości. I dlatego właśnie dzisiaj zrecenzuję cały sezon. Może przypomnę, bo pewnie też część z Was po prostu nie słuchała tego poprzedniego podcastu, że Tidelands to pierwszy australijski serial Netflixa, który zabiera nas do nadmorskiego miasteczka Orphelin Bay, miasteczka zamieszkiwanego przez rybaków, handlarzy narkotykami i tak zwanych Tidelanders, czyli hybrydy ludzi i syren. Tak, dzieci syren obu płci. To są piękni po prostu młodzi w dużej mierze ludzie. Pierwszy odcinek, tak jak mówiłem ostatnim razem, wrzuca nas od razu na głęboką wodę, nie patyczkuje się. Obserwujemy kuter przemieszczający się po wzburzonym morzu i mężczyznę, który obserwuje, jak jakaś istota, prawdopodobnie syrena, transportuje jakiś dziwny ładunek z dna morza. Tak? Właśnie nurkuje, wypływa z nim. To są narkotyki oczywiście. Mężczyzna zostaje zaatakowany przez tę syrenę, ginie, a jego ciało zostanie wyłowione dzień później. Jest to członek grupy rybaków i handlarzy narkotyków zarazem, grupy, której przewodzi Ogi i właśnie nasz lider rozpoczyna śledztwo w tej sprawie, udaje się na terytorium Tidelanders, no bo domyśla się, co mogło zajść. I Tidelanders to jest taka dziwna społeczność, która troszkę się odizolowała od reszty mieszkańców wyspy, zajmuje no, jakiś tam fragment tej przestrzeni, stworzyła tam sobie taką mini wioskę, swój taki obóz i tam przewodzi im Adriel. Adriel jest jedną właśnie z Tidelanders, jest pół syreną, pół człowiekiem, przywódczynią całej tej grupy, która jednak nie nazywa się tam, nie wiem, królową, liderką, a mówi o sobie, że jest matką ludzi, którzy matki nie mają. No wiemy, do czego to oczywiście nawiązuje, no bo syreny żyją w morzu, a nasi bohaterowie jednak na powierzchni. Ogi próbuje jakoś się porozumieć z Adriel, ale no sytuacja <laughs> troszkę eskaluje i nie jest szczególnie przyjemna, a jednocześnie do miasteczka przybywa Calliope, Kal. Kal jest siostrą Ogiego, która ostatnie 10 lat spędziła w więzieniu za morderstwo, którego prawdopodobnie jednak się nie dopuściła. I podobno też w tę sprawę jakoś jest tam zamieszana jej matka, czy to ją namówiła do tej zbrodni, czy to wiedziała o czymś, ale właśnie nie zdradziła tego czegoś naszej Calliope. I dziewczyna teraz wraca no właśnie nie do końca do domu, a po prostu chce odzyskać to, co jej się należy. A należy jej się między innymi spadek po zmarłym ojcu. Przy czym tutaj też sprawa troszkę się komplikuje, bo matka te pieniądze sobie przywłaszczyła, zainwestowała w otwarcie baru w okolicy i niekoniecznie chce jakoś zwracać swój dług. Córce w ogóle ma z nią nie najlepszy kontakt i najchętniej by się jej pozbyła. Dosłownie, jeśli wiecie, co mam na myśli. I właśnie obserwujemy też konflikt wśród samych Tidelanders, bo okazuje się, że ta władza Adriel, chociaż no jest niepodzielna, tak, to ona tutaj steruje wszystkimi i wszystkim, to no pojawiają się głosy sprzeciwu. Na razie jeszcze ciche, bo Adriel jest dość ostra <laughs> w tej swojej władzy, to znaczy nie cierpi sprzeciwu i też karze wszelkie objawy nieposłuszeństwa, no ale jednak część osób troszkę się jej stawia, zwłaszcza że Adriel zarabia ogromne pieniądze, tak? Właściwie cała ta jej społeczność zarabia ogromne pieniądze w związku z tymi narkotykami. Syreny, właśnie nie syreny, półsyreny wyławiają je z morza, potem grupa Ogiego je jakoś rozprowadza, sprzedaje i te pieniądze gdzieś znikają. Adriel w coś je inwestuje, ale niekoniecznie dzieli się informacjami na temat tej inwestycji z resztą grupy, co niektórym osobom się nie podoba. No i właśnie eskaluje ta sytuacja w rodzinie Ogiego i Kal, eskaluje sytuacja w tej grupie rybaków i handlarzy narkotykami, eskaluje sytuacja w samej wiosce Tidelanders i to wszystko prowadzi <laughs> do wielkiego finału, który łączy wszystkie praktycznie wątki tutaj obecne na ekranie.
Gdybyśmy mieli tak w kilku słowach opisać Tidelands, to wiecie, kojarzą się takie terminy powszechne w użyciu przy okazji komentowania seriali chociażby od HBO, ale nie tylko. Seks, przemoc, intrygi, tajemnice, akcja, artefakty tutaj rodem z Indiana Jonesa dosłownie, jakieś lekko egzotyczne scenerie, no i oczywiście piękni, młodzi, półnadzy ludzie w ilościach hurtowych. Tego ostatniego nie brakuje na ekranie. No w końcu mówimy o półsyrenach, półludziach zamieszkujących nadmorską miejscowość, więc większość bohaterów chodzi bez koszulek, kobiety noszą jakieś zwiewne tuniki. Mamy też sceny właśnie seksu, ale no nie pornograficzne, bardziej erotyczne, przy czym też nie jakoś super subtelne. I tak w pierwszym epizodzie, czy może jeszcze drugim, wydaje się, że jest ich sporo, w sensie, że to nie jest taki bardzo urzeczniony serial, ale w kolejnych już myślę, że ich ilość drastycznie spada. Potem mamy jeszcze, nie wiem, jedną w jednym odcinku, drugą w drugim i to chyba wszystko. Więc to też nie jest tak, że ten serial jakoś tym epatuje. Co do przemocy, to po prostu jeżeli już się komuś dzieje krzywda, no to serial właśnie nie patyczkuje się za bardzo z widzem, ale też nie wiem, no to nie jest produkcja gore, to nie jest, nie wiem, Ash versus Martwe Zło oczywiście. Wszystko jest właśnie, tak myślę, w ramach złotego środka tutaj wprowadzane, pokazywane, obrazowane. I to też, wiecie, to niby serial australijski, ale tak naprawdę to nie jest taki stricte lokalny produkt, a towar eksportowy, który ma trafić do jak najszerszego odbiorcy. I można powiedzieć, że to jest wada, nie? No bo wow, pierwszy australijski serial Netflixa, a w sumie to tej Australii jakoś bardzo mocno nie czuć, no ale z drugiej strony też nie wiem, bo też widziałem takie recenzje w sieci, ale też nie wiem, czego ludzie się spodziewali. Dla mnie to nawet dobrze, że tutaj ten próg wejścia nie jest za wysoki, że to jest no, serial właśnie dostępny, zrozumiały dla każdego. Zresztą też no, Australia to nie jest jakiś bardzo egzotyczny kraj z zupełnie inną kulturą, przynajmniej tak mi się wydaje. A do tego no, było wiadomo, że właśnie to ma być coś, co się sprzeda w Stanach i właśnie w Europie. I myślę, że pod tym kątem twórcy właśnie osiągnęli zamierzony cel. Co do tej fabułki, czujecie tutaj mniej więcej te klimaty, nie? Trochę tej mitologii mamy, ale jednak też tę intrygę, tutaj narkotyki, właśnie biznes, który się kręcił do tej pory. Mieliśmy taką, wiecie, spokojną, przyjazną, trochę utopijną wysepkę, a to nagle wszystko zaczyna się sypać, no bo ten brud, który wcześniej był gdzieś spychany pod dywan, zaczyna spod tego dywanu wychodzić.
I oczywiste jest, że część elementów tej fabuły da się przewidzieć, no bo to jest jednak serial gatunkowy, miksujący właśnie różne konwencje, będący hybrydą, no ale nie wiem, wiemy, że te tajemnice z przeszłości, czy jakieś tam nadal aktualne sekrety, intrygi, że to doprowadzi do kolejnych sporów. Gdy u Tidelanders pojawia się konkurentka dla Adriel, nawet potencjalna, no to oczywiste jest, że oczekujemy eskalacji sporu, eskalacji konfliktu. Gdy na wyspie pojawia się mafia, która chce przejąć narkotykowy biznes, to oczywiste jest, że oczekujemy konfrontacji między tym nowym graczem w okolicy a ekipą Ogiego. Mimo wszystko jednak nawet te najbardziej ograne wątki w tym serialu potrafią zaskoczyć, bo świat przedstawiony to system naczyń połączonych. Chodzi mi o to, że te poszczególne elementy tej fabuły nie są od siebie odizolowane. To nie jest tak, że mamy jakieś tam trzy plany, trzy linie fabularne, które toczą się niezależnie od siebie, a wręcz coś zupełnie odwrotnego. Tutaj wszystkie wydarzenia wpływają na siebie nawzajem, wątki się przecinają, a my obserwujemy ten ciąg reakcji, akcji i reakcji, ciąg przyczynowo-skutkowy. No i oczywiście to wszystko prowadzi do eskalacji konfliktów, do rozpadu tej lokalnej społeczności, do końca tego dotychczas spokojnego życia, które tam większość bohaterów sobie wiodła. I docenić też należy te wątki nadnaturalne, nie wiem, przygodowo-mitologiczne, bo one nie ograniczają się tylko do tego, że wiecie, że mamy bohaterów będących jakąś tam inną rasą i koniec, i kropka, albo że po prostu polujemy na jakiś legendarny artefakt i w sumie to jest jakieś tam, to jest jakaś motywacja dla bohaterów, ale nic z tego nie wynika. Nie. My tutaj dostajemy w sumie całkiem sporo takich mniejszych scenek poświęconych przeszłości Tidelanders, więc ta mitologia jest dla nas jasna w miarę, przynajmniej do pewnego stopnia, tak jak to wiadomo, no, scenarzyści chcą nam dawkować. Dowiadujemy się, co odróżnia te istoty od zwykłych ludzi, poznajemy kilka istotnych dla ich całej tej właśnie mitologii, legendy postaci. Też sam artefakt nie będzie tylko rekwizytem z tła, ale odegra ważną rolę w kilku scenach. To wszystko się też fajnie splata z tymi wątkami po prostu obyczajowymi, dramatycznymi czy kryminalnymi i serial jako całość jest dobry. Jako całość jest po prostu dobry, ale tę całość, oprócz właśnie elementów generycznych, tworzą także sceny, które są bardzo dobre. I naprawdę momentami się to ogląda z zapartym tchem, z dużym zainteresowaniem. I tak jak powiedziałem, kolejne epizody obrazują tę eskalację konfliktów, zmieniający się rozkład sił na wyspie i w okolicy, by w finale dość brutalnie rozprawić się z niektórymi wątkami i bohaterami. I to też było duże zaskoczenie, zwłaszcza że Troszkę tak no mnie okłamało kilka osób, znaczy okłamało, no może to złe słowo, ale część też naszych słuchaczy sugerowała mi, że Tidelands ma dość otwarte zakończenie ten pierwszy sezon, a tu się okazało, że jednak sporo wątków zostało domkniętych i też sporo bohaterów no, zniknęło ze świata przedstawionego w tych czy innych okolicznościach. Tak naprawdę to miasteczko Orphelin Bay, miasteczko z pierwszego epizodu i z ostatniego epizodu to są dwie zupełnie różne lokacje, jeżeli chodzi o relacje między bohaterami, też o to, kto zwyczajnie pełni jaką funkcję i kto pozostał przy życiu. No i to też mi się podoba, chociaż ta zmiana jest na tyle duża, że do końca nie wiem, w którym kierunku to może pójść w przypadku drugiego sezonu. No ale zakładam, że skoro twórcy do tej pory sobie tak dobrze radzili z tym przeplataniem wątków, no to i przy okazji kontynuacji jakoś sobie poradzą. Tak. O aktorach w sumie teraz za dużo nie wspominałem, bo też ciężko mi coś dodać ponad to, co wam mówiłem przy okazji pierwszych wrażeń. Na ekranie, przypomnę, pojawiają się Elsa Pataky jako Adriel i Charlotte Best jako Calliope. No i właśnie postać Elsy Pataky, ona jest troszkę taka teatralna, co niektórym osobom się nie podoba, ale ona ma taka być. Ona ma siebie za istotę wyższą, inną i też ma bardzo specyficzne podejście do innych istot czy do innych ludzi. To się jakoś tam uwidacznia też w tym, w jaki sposób no, się zachowuje na co dzień, w jaki sposób się wysławia. I no, wiem, że niektórym osobom to przeszkadza, mnie i moim znajomym raczej nie przeszkadzało. Ta kreacja jest całkiem spójna i no, wywołuje bardzo konkretne emocje w widzu. Dla mnie dobry casting. Charlotte Best też sprawdza się nieźle w tej swojej roli takiej trochę zbuntowanej, nie dającej sobie w kaszę dmuchać kobiety, która straciła 10 lat swojego życia i teraz nie ma zamiaru po raz kolejny dać się wykiwać. W rolach męskich natomiast oczywiście pojawią się panowie z Kronik Shannary. Aaron Jakubenko wcieli się w brata Calliope, w brata tutaj postaci granej przez Charlotte Best, a na ekranie zobaczymy też Mattiasa Inwooda, który gra takiego potencjalnego partnera dla Calliope, przy czym też jeszcze inna postać tutaj będzie ważna. Tych relacji miłosnych w tym świecie troszkę jest. Panowie tutaj no, grają dobrze, chociaż postać Ogiego jest troszkę ogłupiona. To w sumie o tym nie powiedziałem wcześniej. Ogi <laughs> no nie widzi wielu rzeczy, które no w pewnym momencie powinny być dość oczywiste dla niego, no ale z drugiej strony Ogi też ma specyficzne podejście do życia i świata i tak trochę wierzy właśnie w ten swój świat z początku tego serialu, może to go zaślepia. No ale postać tak czy siak no, śledzi się z przyjemnością na ekranie i cały ten casting Tutaj z pierwszego planu oceniam dobrze, bardzo dobrze. I też pojawia się wątek polski. Niespodzianka, pierwszy australijski serial od Netflixa i pojawia się aktor z Polski, a mianowicie Jacek Koman jako Gregory Stolin. <laughs> I tak, wiem jak to brzmi, Gregory Stolin. Stolin. <laughs> Teraz mam w ogóle takiego nika na czacie grupowym tam właśnie u znajomków, z którymi oglądałem Tidelands. Nie wnikajcie. <laughs> Ale Jacek Koman gra tutaj bardzo dobrze, ta jego postać jest też świetnie wykreowana, bardzo charakterystyczna i istotna dla fabuły. Nie wiem, czy kojarzycie go z nazwiska, ale pewnie z twarzy już byście go rozpoznali. Możecie na IMDb sobie sprawdzić. Jacek Koman. On często gra właśnie w zagranicznych produkcjach jakąś postać ze wschodu Europy, ale też w Polsce występował w Lekarzach na TVN-ie. Może ktoś oglądał, czy nawet miał taki praktycznie swój własny serial na TVP2. Prokurator się nazywał, przy czym no, kto ogląda seriale na TVP2? Pewnie niewiele osób. No ale tak wspominam, może akurat ktoś z Was <laughs> miał tę przyjemność czy nieprzyjemność, w sumie nie wiem, ja tam widziałem jakiś pół odcinka kiedyś przypadkiem trochę, <laughs> nie oglądam telewizji w końcu. Tak czy siak właśnie aktorsko ten serial też stoi na wysokim poziomie, te scenografie są bardzo ładne, bardzo atrakcyjne. Ja cały czas nie odróżniam tego wybrzeża tutaj, nie jestem w stanie stwierdzić, że to jest Australia. Za to też zostałem skrytykowany przez znajomego <laughs> w trakcie seansu, że jak to nie odróżniasz Australii od Nowej Zelandii, czy od czegoś tam ja odróżniam. No spoko, <laughs> ja nie mam takich kompetencji i sobie tego nie wyobrażam, że patrzę na plażę i mówię o, tak, nie wiem, właśnie Morze Bałtyckie, o Floryda, o coś tam, no chyba że po roślinności. Ale tak, no scenografia jest ładna i też efekty specjalne w gruncie rzeczy zostały wykonane całkiem sprawnie. Mamy może, nie wiem, z jedną scenę, która wygląda troszkę gorzej, ale to też nie na tyle źle, żeby jakoś tam popsuć seans. I w sumie ciężko mi coś skrytykować jednoznacznie. Tidelands okazało się być bardzo przyjemnym serialem do oglądania właśnie gdzieś tam na luzie ze znajomkami. I to na luzie, ale też nie na zasadzie, że sobie śmieszkujemy, dużo rozmawiamy czy coś, tylko jednak oglądamy w skupieniu. Były może epizody, które troszkę bardziej się wlokły, ale to też na przykład ja tego nie odczułem. Wiem, że Tomek na jednym z odcinków troszkę no, odleciał, ale może to też sprawa indywidualna. Ja tam oglądałem od początku do końca z dużym zaangażowaniem i podoba mi się ten miks, tak? Troszkę, nie wiem, tego narkos powiedzmy, troszkę czystej krwi, troszkę mitologii, troszkę obyczaju, troszkę tajemnic, troszkę przygody. Ja czekam na więcej, chętnie dowiem się, co wydarzy się w kolejnym sezonie, co tam nam wymyślą scenarzyści.
No ale to, nie wiem, no, <laughs> za jakiś czas, a póki co po prostu polecam wam nadrobić ten serial. Przy czym to pamiętajcie, nie? Po prostu jako rozrywka, jakiś tam odpoczynek od poważnych tysiącodcinkowych produkcji i tego typu rzeczy, bo to też nie jest coś, bez czego wasze życie będzie puste i smutne, ale jeżeli macie wolną chwilę i szukacie właśnie czegoś takiego w porządku, żeby się troszkę pobawić, takiej rozrywki serialowej, no to ja serdecznie polecam i kończę na tym na dzisiaj. Miłego seansu, trzymajcie się ciepło, do następnego razu, cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!